Siemanko, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj, oj, seria, której nie nagrywałem i gra, w którą nie za bardzo grałem. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, w Team Fortressa cały czas gram. Nawet pobijam rekordy, bo ostatnio w Jailbreaka gram. Niedługo może filmik o tym zrobię. I na początku chcę powiedzieć, że nie jestem pewien, czy Daily wyjdzie. Opowiem o tym zaraz, dlaczego może nie wyjść. Więc może zacznijmy, bo największa oglądalność właśnie na początku filmu. Może Daily nie wyjść przez to, że niedługo będę najprawdopodobniej, chociaż jeszcze nie wiem, chodził do pracy sezonowej. To nie jest jeszcze pewne. Jest to możliwe, ale nie jestem pewien, bo jakby pieniądze mam jak na razie składowane na różne rzeczy i jakby no jak na razie nie klepię biedy tak bardzo, więc no nie jestem pewien, czy będę jeździł w tym roku. Może w następnym, ale zobaczymy. Raczej może w tym. I w ogóle no dziękuję za 300 subskrypcji. Kurde, to jest dla mnie takie osiągnięcie. Uwierzcie mi, że przez 2 lata jak nagrywałem na tablecie, co nie, to tak strasznie się smuciłem, miałem... O, spoko. Tak strasznie się smuciłem, jak miałem chyba 20 subskrypcji, a teraz aż 300, nie? No kurde, to jest jakiś... To jest cud normalnie, bo no naprawdę. Benhartowi bardzo dziękuję. W ogóle Benhart chciał ze mną FMA zagrać. Problem jest taki, że rynek Steam mam zablokowany, więc się nie dziwcie na przykład, jeżeli mi nie możecie wysłać tego. No nie możecie mi wysłać tego donate'a, no bo nie możecie do 28, więc no. Dobra, ja zatrzymuję falę i będziemy mówić podczas fali. Dobra, fala się zaczyna. Dobra, on mówi, żebym to do tyłu położył, więc dobra. O, kurde, czekajcie, gra jest trochę u was za cicho. Dobra, trochę podgłośnie, żeby się trochę głośniej mieli. Kurde, chciałem MVM nagrać z Benem, jak już mówiłem. Znaczy pograć, nie może nagrać, ale pograć. No i problem jest taki, że no, jak już mówiłem, mam Steama zablokowanego, trady. I to jest trochę irytujące, bo ja nie rozumiem tego. To jest aż 15 dni, tylko mam takie pytanie. Co to daje? Jakby ja słyszałem, że to daje to, że bezpieczniejsze są i że normalnie to by mi w ogóle ukradli te przedmioty, tylko jak niby, skoro ja zrobiłem już nowego jakby tego, jakby zrobiłem nowego Steam Guarda na nowym telefonie, no to gdzie mi ktoś coś ukradnie, nie? No rozumiecie, o co mi chodzi, nie? No trochę głupota według mnie. Dobra, sentry tutaj gdzieś przeniesiemy, żeby nie wybuchło nikogo z moich kolegów tutaj, z drużyny. No dobra. I idziemy dalej. Szczerze, Engineer jest chyba najlepszą klasą, którą mogłem nagrywać na tym trybie. Ponieważ jest jedyną klasą, którą tak naprawdę praktycznie cały czas na tym trybie gram. Uwielbiam inżyniera. On jest po prostu super. Nawet mnie nie denerwują te sentry, bo to wystarczy zrobić coś takiego, odejść od drużyny, oni sobie radzą przez pewien czas. No muszą sobie radzić, no bo jak sobie nie radzą, to nie za dobra drużyna. Muszą sobie po prostu radzić, co nie? No i widzicie, nikogo nie wysadzam, a A już fala praktycznie się kończy. No i to jest właśnie inżynier. Uwielbiam go na ten tryb. Jest naprawdę fajny. Napiszcie, czy chce... Napiszcie jakiegoś youtubera. TFO. Aha. Tylko 12, serio? Gdzieś tutaj musi być. No niemożliwe, no. Tylko 12 pominąć. Słabo, słabo. No, słabo się postara skaucik. Czy chcielibyście z jakimś jeszcze innym youtuberem odcinek, co nie? Collab. Bo mam już collab z MC Kimą. Jeszcze będzie jeden film, ale to dopiero w sierpniu. Z Rocky Medykiem już mam nagrane. I z osobą, o której już mówiłem, czyli Benhart. Z Benhartem już mamy nagrane. No znaczy on mi musi jeszcze wysłać, co nie? No trochę się z tym spóźnia, ale nie dziwię się, no praca i ogólnie to wszystko, no to ja mówię, wiecie, daję czas mu, co nie? Jak w następnym tygodniu mi nie wyśle, no to tak trochę słabo, ale wiecie. Dzisiaj może go poproszę. A, dobra, fala się rozpoczyna. O czym by tu jeszcze pogadać? O tym, że jakie będą specjale na kanale, w sensie na 500 i 1000 subskrypcji. To najprawdopodobniej... Zapomniałem. To najprawdopodobniej będą animacje. A dlaczego animacje? A w sumie nie wiem, jakby po prostu. Dobra, to im zostawię. Jakby nie mam pojęcia, bo w sumie to jest najfajniejsza rzecz, jaką robię i animacje są fajne, bardzo lubię robić animacje. Mi się to po prostu no, podoba robić animacje i na specjale myślę, że animacje są luksuwa. O nie, demo. Dobra, wiecie co, ja chyba... Dobra, muszę przenieść to do góry, bo tam na górze sobie trochę lepiej poradzi, a tutaj nie ma sensu tego kłaść. Czekajcie. Pyk. Łatwo. Dobra, no mówiłem, to poszło prosto. Okej, widzę, że tutaj jak na razie nic, potrzebuję trochę ammo. Nie w mojego dispensera, proszę go nie bić, dobra. O, powiem wam, że ciekawie. Naprawdę ciekawie. Myślałem o animacji, nie wiem, czy oglądacie pana Lumikowa. On ma takie fajne on miał taką fajną animację, poznajcie Lumikowa. No i niestety problemem jest to, że no jakby to powiedzieć, asetów do skauta nie ma. No i to jest przykre, bo tylko dwie postacie mają te asety. Inżynier i inżynier. <laughs> Co ja powiedziałem? Inżynier i żołnierz, więc no tak trochę słabo według mnie ze strony Valve, że tego nie udostępnili. Bo to by się przydało oj dużej ilości osób, które chciałyby jakkolwiek animować, co nie? Według mnie. Według mnie to by pomogło im. No ale cóż, no Valve to Valve. Ale łatwo idzie. Ani jeden Sentry Buster. Oj, to będzie chyba szybki odcinek. Co to jest? Au. Dobra, jednak się agrują dość szybko. O, tak. Dość szybko się agrują. O nie, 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 nie!
Jeszcze nie mam tego, o mam. Dobra. Przyda się jeszcze działku, wierzcie mi. Mamy skauta? Mamy skauta, ale on nic nie robi. Nie zbiera tego kasy. Nie zbiera tej kasy. A chyba tam jest. Kasa, pieniądze. O, mamy 0 pominiętych w tym momencie. Nice. Z tego skauta wystarczy, że zbierzemy. Dobra, czekamy na skurwysyna. Gdzie on jest? O, idzie. O, jebaniutki. Yeah, dobra, mamy to. Pięknie. Co? 280... 825? Taka jest nieregularna liczba na tym? Okej. Nie spodziewałem się tego, nie wiedziałem, że to tak działa. Jedna szybkostrzelność, bo kojarzę, że szybkostrzelność z tego co wiem jest po prostu zepsuta czasami. Ze dwie manierki, no to tyle. O, trochę sobie na telefonie posiedziałem, bo trochę długo nam to zajęło. W końcu scout się uaktywnił, może w końcu zaczniesz grać jak człowiek, dobra? Ach. Ciekawi mnie to, jak długo będzie mi się chciało nadal nagrywać. Powiem wam, że szczerze, ale tak naprawdę szczerze, szczerze, uważam, że po tym daily będę totalnie wypalony. Nieironicznie. Uważam, że będę totalnie wypalony po tym daily. Bo patrząc na to, ile ja teraz odcinków nagrywam na zapas, właśnie ten, jeszcze o żołnierzu, potem o scattergunach chcę nagrać. Dzisiaj chcę nagrać 5 odcinków może. Zmontować je w te dni, w które będę chciał je wypuścić i wieczorem je wypuścić, nie? Tylko problemem jest to, że serio już mi się powoli kończą. I nie wiem, czy nie powrócić co jakiś czas do takiego, no wiecie, normalnego grania, co nie? Po prostu gram. Oczywiście teoretycznie to odcinki z MVM-a to jest takie granie, ale no nie zawsze, co nie? To jest bardziej takie pokazywanie tego, jak się gra daną klasą, nie? Na przykład jak ja gram daną klasą, mimo że nie za bardzo umiem MVM-a, nie? Znaczy nie, że nie umiem, tylko no, nie chcę tracić kasy na MVM-a, nawet się nie staram, nie? Aż tak bardzo. Aby tu gdzieś szpiega nie było. Kojarzę, że szpieg może coś takiego zrobić, że mnie sfacetabować. I przy okazji może on na przykład moje działko go zniszczyć, ale to akurat zobaczymy, jak będzie ten szpieg. Spróbuję. Spróbuję coś takiego zrobić. O, sentry. O nie, szpieg akurat teraz. Za tobą! Większość naszej drużyny nie żyje. Ha! To był szpieg chyba. No, bo on podleciał pod to. O nie, znowu sentry. O nie! Dzięki, medyk. A teraz odejdź, odejdź, odejdź! No nie, heavy. Nie, moje piękne ten, dobra. Uff, moje dzieciątko uratowałem, boże. No i kolejny sentry. No właśnie to jest coś, czego czasami nie lubię przy tym inżynierze. Tych sentry busterów, Boże. Jakby to nie jest złe, ale pięknie, dzięki mordo. To też jest. Pięknie.
Dobra, mamy to. Jak na razie. Jakoś się udaje. Nic chyba nie mam więcej włączonego, czekajcie. A mam. Dobra, wyłączę to, żeby nie lagowało aż tak. On... Kurde! Na chwilę tylko wzrok stracił. Dobra. Uda się. Bez problemu. Scout zebrał wszystko? Widzę, że Scout naprawdę sobie nie radzi. I to bardzo bym powiedział. Tragedia. Jakby, no, tam praktycznie... O, Boże, kto to uratował? Chcę temu człowiekowi podać dłoń w tym momencie, naprawdę. Najgorsze, że tu jest 7 fal, więc odcinek może troszeczkę wejść dłuższy, ale wam to chyba nie przeszkadza. Wam to chyba nawet dobrze, nie? Wy lubicie długie odcinki. Dobra, jedno ulepszenie i to tyle. Dobra, trochę się pobawiliśmy, ale pora trochę pograć, sorry. Tak za daleko się odsunąłem od mikrofonu. O, dobra. Teraz lepiej. Co? Przechodziłem przez ten tunel i były schody. A, tam na górze. <laughs> Dobra, nieważne, głupi jestem. Chyba trafiłem tego robota, tak mi się wydaje. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj mam dużą paczkę, więc to nie będzie problemem. Bez problemu. Nie ma medyków, ale to będzie proste. Ach, to jest właśnie to, bo granie inżynierem jest trochę nudne, więc też nie chcę, żeby ten odcinek trwał długo, dlatego też będą jakieś przerwy w mówieniu. A jeden przeszedł. Uff. Boże, uratowałem tak naprawdę. Oni tam w ogóle nawet nie patrzyli, czy coś jest, czy nie. Uratowałem po części. O, jestem z siebie dumny. Chyba gruby idzie? Nie. O nie, o nie, o nie, tylko nie on. Patrzcie na to. Już go zabili? Nie, niemożliwe, nie, jeszcze tam siedzi. Ale to szybko idzie. Widzę, że Scout wykończył tego sentry. No co za debil! No teraz przed drugim muszę uciekć. Dobra, jak przez to zginie mój sentry, to przez skauta, bo on cały czas go albo niszczył to sentry. O właśnie. Tak jak teraz. Chodź tu. Dobra. Dobra. Nie było jakoś ciężko. O nie. O nie. Jeden żołnierz, tyle flag. No. Teraz może być szybki dead, ale raczej nie. No i łatwo, kurde. Tak się powinno grać. No. W końcu jakiś hajs zebraliśmy, brawo. Nareszcie scout się postarał. Scout myśli, brawo. Przewyborna informacja. <laughs> Jeszcze ta i dwie fale, czyli trzy fale, dobra. Pyk. Szybkość ataku.
Szybko strzelność, dobra. W ogóle chciałem teraz powiedzieć o takim ciekawej rzeczy, bardzo ciekawej. Czekajcie, może być jedna ta gra za głośno. O jednej takiej rzeczy, bo zrobiłem przed chwilą ankietę, co nie? Na Discordzie. O tym, czy robić dalej daily, no bo ja mówiłem w odcinku z Overwatcha, że no daily ciężko mi się robi, a teraz jak mam mieć tą robotę sezonową, chociaż zobaczymy, nie wiem, czy gdzieś indziej po prostu nie pójdę. Jakiejś prostszej dla mnie, bo tamta może nie jest, że nie jest trudna, tylko po prostu nieprzyjemna, bym powiedział. Chodzi o zbieranie wiśni, bo ja po prostu nie lubię czegoś takiego. Zbierania wiśni. To jest dla mnie po prostu nie dość, że udręka, to ja się po 2 godzinach po prostu męczę i to strasznie. Mam strasznie takie, jakby to powiedzieć, takie ręce nie do takiej właśnie roboty, do jakiegoś takiego ładnego, zgrabnego zbierania. Ja bym to kurwa pościskał 50 razy, a potem im dał, nie? I proszę o wypłatę. Ale jest jedna właśnie tam praca, którą chciałbym, na przykład na przykład to, że zamiast zbierać te wiśnie, będę kładł je w te. Będę je kładł w, no, te takie, nie pudełka, to jak to się nazywa. No, po prostu będę je kładł i przekładał, co nie, no, coś takiego. No, łatwo ze snajperami, łatwo z nimi. Dzień dobry. Was trochę tu od góry powybijam. Nic nie trafiłem, ale dobra. Okej, szybko go zniszczyli. Teraz będą skautowie, więc może lepiej tak postawić. No i tutaj powinno wystarczyć. Raczej nie będzie problemu. Jak są skauty, to nie będzie ciężko, uwierzcie mi. Ale Sentry Buster może być ciężki, można tak powiedzieć. O, spowalniają go. A to, no i dzięki. No taką drużyną można grać. Oni jeszcze tego Sentry Bustera niszczą dzięki temu wszystkiemu. Ale ten snajper dostaje hity. O, ale to będzie ciężko grać snajperem. Wiecie, że ja nie umiem nim grać. Ten snajper co tam spadł. O, jest snajper. Ale on ma dziwny wygląd, patrzcie. Ale on miał dziwny wygląd, jakiś stożek na głowie. Takie są te rzymskie rzeczy na łeb. Łatwo. Zbyt łatwo. No i pięknie, scout w końcu coś robi, nareszcie. Dobra. Jak kupię ulepszenia, to muszę się napić, bo oj, trochę mi w gardle zaczyna wysychać. Ile mamy? A i sporo hajsu, dobra. Metal, możemy jeszcze raz szybko strzelność, może się uda. To i to. I to tyle, nic więcej nie potrzebuję. O, trochę sobie poleżałem, bo mam krzesło, to o, mogę tak sobie zapiąć. O, i sobie tak można leżeć, ale dobra. Pora na granie. Gaming! Fajna kanapka. Dobra. To spróbujmy trochę z podskramiacza. Ale to szybko tyle napierdziela. No jak na razie nie widać snajperów, to nie ma sensu ich zabijać. Bieg. No nie, dispenser! Dzięki ci, medyków. Uratował mi działko.
No nie opłaca mi się z poskramiacza cały czas strzelać. Tak nieironicznie. Aż i Partiego bym widział, nie? Jak on kupuje cały czas na skoki te ulepszenia, ale to jest też takie śmieszne, jak on cały czas na skoki ulepszenia daje. A, centry, o, jeszcze czego. Jeszcze może frytki do tego. Pięknie. Boż. <laughs> Trzech grubych za mną biegło, żeby tylko mi wpierdolić. Żeby tylko mi wpierdolić i to potężnie. On tu będzie szedł, prawda? Albo górą. Nie biegnie gdzieś tam? Biegną, biegną! Oh fuck. Jeszcze szpiedzy. Czterech szpiegów! Posrało kogoś? Nie, no już wiedziałem, że to nie ma szans. Czterech szpiegów jeszcze tam przeszli. O, łowca. Tylko że mam owce. Szybko, szybko, szybko! Uf, zdążyłem. Nie zdążyłem! A, są tu dalej te roboty? Nie, nie ma. No dobra, zaraz, zaraz polecę im tam położyć, bo no nie da się tak. Macie i dispenser i to proszę bardzo wypchać. Snajper, a nie. Dobra, tym demo to ja się zajmę akurat. No szpiedzy! Nie ma szpiegów! Szpiedzy, jebać ich, dobrze. Boż, ile szpiegów. Jesus Christ. Tylu szpiegów to ja w życiu nie widziałem. No okej, będzie duża dwa te czołgi. Nie wiem, czy tu zwrócić ulepszenia na metal, czy na, nie wiem, teleporty na przykład, no bo po co to teraz komu zwrócić ulepszenia? No i lecimy pod w sumie wytrzymałość, szybkostrzelność. No nie jestem pewien, czy to działa, ale to na pewno ze dwa razy to, kilka razy to. Myślę, że to możemy zwiększyć. Szybkość przeładowania, rozmiar magazynka, szybkostrzelność. A dlaczego tak? Wydaje mi się, że to będzie lepsze. A jak mi zabraknie tego na ulepszenie moich tych rzeczy tutaj, tego pod H, no to po prostu się wrócę do bazy, co nie? No bo hajs w końcu po części będzie, co nie? O Boże, nie zrozumiecie, o co chodzi. Po prostu takiego pranka na wycieczce szkolnej robili mojemu koledze <laughs> z klasy. O Boże. Ale to było piękne. O Boże. O, ale mnie to rozwaliło. O shit. O Boże. To było po prostu piękne. O nie, szpiedzy. Może ktoś mi tutaj pomóc? Szpieg. Dobra, ty sobie tam radź, działeczko, a nie masz tego ammo. Zaraz coś zadziałamy, dziękuję bardzo. Dobra. <laughs> Ale to jest piękne. Ja to sobie muszę obejrzeć. Sorry, że przez chwilę nic nie będę, ale ja to muszę jeszcze raz. Co tam się dzieje? <laughs> Ja po prostu z tego nie mogę. <laughs> O, nie pokażę wam tego, okej? <laughs> Po prostu nie pokażę. <laughs> Oj, piękne. Oj, uwielbiam. Moja klasa jest taka mamogenna, naprawdę. A ty spierdalaj. Dobra, nie no. O Boże, moja klasa jest taka memogenna. Tragedia. Ale uwielbiam to w mojej klasie, to jest naprawdę. Oni są taki pranksterzy, to jest... Uwielbiam ich. Mimo że ich nienawidzę, uwielbiam ich. Tak naprawdę. Uwielbiam i nienawidzę jednocześnie. O ja pierdolę, ich poczucie humoru jest na takim do dupy poziomie, <laughs> że tragedia, uwierzcie mi. A jestem najlepszy? Nie, ten Heavy ma troszkę lepsze obrażenie niż ja. Okej, ciekawie. <laughs> Tak będziemy tu siedzieć. Nie, ale moi koledzy są takimi pranksterami jebanymi. A, mimo że ich nienawidzę, uwielbiam ich. To kurwa najgorsze poczucie humoru, jakie mogą mieć, naprawdę. <laughs> A, życie to ból. Pamiętajcie o tym wszyscy. Życie to ból. Ale mimo wszystko są takie piękne rzeczy. Czemu ja się dopiero o tym teraz dowiaduję, jak to było wczoraj? <laughs> Jakim cudem mi to umkło? Jakim cudem mi tak piękna rzecz umkła? Nie mam pojęcia, ale uwierzcie mi, że zapisałbym sobie to 5 minut wcześniej. Albo nawet 20. Umieraj, medyk. Dobra, Essa teraz powinno być. No i łatwo. Dobra, więc no... Tradycyjnie teraz właśnie wstawka. A więc inżynier na MVM jest według mnie chyba jedną z najlepszych klas na ten tryb. Po pierwsze, może on dawać amunicję swoim przyjacielom. Po drugie, może on dawać zdrowie. Po trzecie, ma naprawdę potężny damage. Dzięki na przykład poskramiaczowi może kontrolować działko. Jego działko jest mega potężne, ma mega potężne obrażenia. Działa na rakiety, no ma rakiety, no normalnie też strzela. Teleporty są też bardzo potrzebne, aby szybko się dostać z miejsca na miejsce. Szybka rozbudowa jest naprawdę potężna i tutaj z pełnym stwierdzeniem mogę uznać, że inżynier na MVM jest 10 na 10, jest w sumie jeden inżynier zawsze musi być. Nieważne co się dzieje, inżynier zawsze musi być. Więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!